Dzień dobry. Kolejny etap. Etap czwarty. Koparka. Koparka przyjechała na budowę. Jak do burżujów. Już nie będzie szpadlami. Ja to ostatni do roboty przychodzę.
Wyspany?
No. No i tak, przyjechała firma Kosmet. Arek przyjechał z firmy Kosmet. Będzie robił tutaj wykopy.
Oto
Namówiliśmy inwestora na koparkę.
W końcu.
No w końcu. On mówi, a jak już tak daleko poszliście, to szpadelkami.
Będzie szybciej.
A <laughs> pod Polbruk mówi, dawaj szpadelkami.
No.
Pod tą dużą halę, co ty myślisz, też szpadelkami?
A jak?
<laughs>
Ale to będzie inwestor kopał.
O Jezu.
Ty, a ten beton może wrzucimy go później do tego.
Tak, to można go na bok. Tytuł odcinka: inwestor zasponsorował nam koparkę. <laughs> Nie mogę z tego. Wiesz, tylko delikatnie, bo będzie
Gdzie Elki masz?
Elki. A pisali, nie? Wyłapał ktoś. Elki były wstawione
No nie musisz tak głębiej, żeby było głębiej.
elegancko. No i zobacz ile, minuta, godzina, <laughs> godzina, dwie.
No.
40% było i nie było, wiesz, informacji, że się rozładowuje. Tyle, że coś z wyświetlaczem zaczęło się robić, że wiesz, przesuwało w dół ten podgląd i ten.
Do wyjebania kamerka. Trzeba będzie. Jak się naprawia GoPro? Jak się wyciąga baterię z GoPro? Wiecie, ile ta kamerka ma? Ona ma chyba z 6, 7? Coś takiego. I cały czas służyła.
To długo.
To była pierwsza kamerka lepsza kupiona po szóstce. Szóstkę jak dałem Maćkowi, to kupiłem sobie tutaj ósemkę. Tak. I jeszcze chodzi. Muszę zainwestować.
W sensie chyba już nie chodzi.
A ten, już nie chyba. A jaka bateria? Napompowana jak... To się wytnie.
To się wytnie.
Musimy zainwestować sobie w kamerę, ale nie mamy finansów. Wszystkie finanse poszły na budowę kurnika. Ale elegancko będzie. Jep, jep.
No i to jest porządna firma. Firma Kosmet. Andrzej i synowie. Dzisiaj Rafał nie mógł przyjechać. Syn pana Andrzeja. Współwłaściciel firmy. <laughs> Zaraz po prezesie. Po Konradzie. Tam wszyscy mają swoje stanowiska. Chłopaki działają na naszym terenie. Jeśli ktoś by chciał skorzystać z ich usług, to naprawdę mogę polecić. Są tacy.
Czy będzie coś w stylu na hasło Joker Shop macie 10% zniżki?
No. Na hasło jockerfarm macie 10% do roboty.
Powiedziałem Joker Shop, miałem <laughs> jockerfarm powiedzieć.
10% do roboty. Korzystajcie. Plus oczywiście, nie? Nie zniżka.
To mamy widownię. Proszę, jak patrzcie, jaka liczna.
Basen będziemy kopać?
No miał być, co nie? Dla kur.
Tutaj zbierać czy nie?
Latku tak!
No jeszcze parę łyżek dasz radę.
A później z tym kopcem to co?
Co kopcem?
Nami przerzucimy.
Kopiec babcia będzie miała. Tutaj jeszcze jedną łyżkę i koniec. Będzie dobrze.
O, to już się zaczyna.
Co się zaczyna?
Kicha na kielicha.
A gdzie ty byłeś? Taką koszulkę dobrą masz.
Ze sklepu od Andriana.
Na wagę?
Na wagę.
<laughs> Na wagę?
Zapraszam.
<laughs> Nie rób wstydu.
I co? Na hasło Jurek 5% zniżki.
Jurek tylko 40% lubi. A nie 5%. <laughs> Nie?
Nie.
Co to jest? O, mówili, żebyś nie mówił nie, ja i ty, nie? <laughs> Nie?
Mówili, żeby nie mówić nie?
A ty umiesz czytać po polsku?
Umiem.
O co ty gadasz? Dobrze pisali. Brzuchy bolą ich. A to dopiero się zaczyna.
A?
Według Unii Europejskiej 50 kur można. A jak się przekroczy jedną kurę?
To na wszystkich rozdzielimy i ty.
Trzeba będzie rozdzielać. Tak jak z tymi krowami, nie? Żeby dopłatę za krowy brać, to chyba 20 sztuk można mieć, czy coś takiego, nie? Za mleczne. To w gospodarstwie rodzinnym rozpisują na mamę, tatę, wszystkich, nie? Siostrę, brata. Inwestor zobaczy kopiec kreta.
Ja pierdolę, jaki ten szpadel jest chujowy. I to nowe. Ale jest tak niewygodny w trzymaniu.
W ogóle ta krzywizna też jego chyba jest za bardzo tak wygięta.
No taki jakiś wygięty w złą stronę.
Masz sobie, a co ty тут kopiesz?
No trzeba aż... No...
O tylko o.
Trochę ściągam.
Bierzemy. Зараз почистимо i będzie dobrze. To jak będzie mówił tak, nieskończona robota, tak?
To też, bo spadnie nam. Aha. Wiesz, później spadnie i będzie lipa.
No to wyciążymy, czy też będziemy
Nie, nie, to już koniec. Tylko wyczyścimy.
A, dobra. Tylko wyczyścimy tu fundamenty i to wszystko.
Tak, tak od 10 centymetrów. Dobra robota samego rana, nie?
No. Ej, to kurwa no nawet w godzinę nie zrobi. A my byśmy jechali cały dzień.
Jedziesz z ojcem czy ojciec sam jedzie?
A co dzisiaj jest?
Środa, nie, 610. Więc mówił, na jakieś pole jedzie.
Aha. A dzisiaj co, wtorek?
Wtorek, a co?
Jutro mnie nie ma. Bo jadę załatwiać tematy. Resztę na przyczepę?
Tam się przerzuci może, co?
No jak szybko. Pół godziny i już prawie koniec.
A karcherem nie chcesz?
Czekaj, trochę tak błoto.
To jeszcze tam sypiemy?
Tu inwestor jest. Kierownik.
Jurek?
Jeszcze tam sypiemy, czy jak?
Jak setkie?
Ale jak wszyscy zganiają na...
A
żeby babcia nie...
Jak się ustawi inaczej, to będziemy ładować na przyczepę.
no to wrzuć to już tam przyczepę.
Wszyscy zganiają na Jurka, żeby babcia nie krzyczała.
<laughs> A później to on mówił, tak?
Da.
Żeby buloczki wozić. Nie? A później jak jedzie? Tak.
A później stamtąd się robisz tą ziemię, później z powrotem wrzuci, nie?
Ja.
Stamtąd ziemię później się z powrotem wrzuci, nie?
Albo piaska lechy zasypać. 5 centymetrów będzie wysypać jeszcze. Ja.
Ogólnie trzeba by było, ale ciul, nie?
No.
To pokazujemy, że niedobra robota. <laughs> Będą pisać znowu. Będą pisać! Jakby to kurwa robi ta?
Ciekawe, jak u nich zrobione.
<laughs> Kurnik, to jest tylko kurnik. Teraz wybrać tutaj jeszcze pół metra. O panie, to by było... Daj spokój. To ile to wożenia? Elegancko, nie? Podoba ci się?
Może przestawię to się tu bliżej trochę, co? Pięknie?
Może troszeczkę się bliżej stawiamy, to?
Jak to może? Zawsze to lepiej.
Ile trzeba by było tobie taczką wozić, nie?
Chyba byłoby tak przerzucane jak tam. A i tak chyba trzeba to ręcznie.
Co?
No tak chyba nie będzie ta kubka na
Ale to później, to jak już wymurujemy, to wyrównamy.
Szpadlami, już robota.
To pojedziesz ty. A wąż podczepiłeś?
No.
Koniec na dziś. <laughs>
Kurwa, jakie słonko wali.
Ma być 26. A stopkę ma rozwaloną. No, tamta paleta to ona tutaj pójdzie. Popękana, czy chcesz na sam spód, to popękaną. Bo ta jedna popękana stała.
To jej wjedziemy tutaj bliżej, wiesz? Naprawdę to zostanie. Taka dobra to aż tam.
Z tych inwestycji wynika, że tu nie ma kierownika. Robota nie idzie, bo to jest praktyka. Ale pięknie. No dobrze.
Takie coś może być?
No i ładnie wyskarpowane tutaj. Do wjazdu.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Siema.
Nie? Bo taką też macie, słyszałem.
Macie.
No to dobrze.
Wszystko, panie Mareczku, co trzeba.
No, dobra.
Helikoptery też.
No bo nie, bo tam, bo tutaj wystarczy 250, tak Jurek?
<laughs>
250, nie?
250, zagęszczarka.
250 zagęszczarka, tak? Dobra.
Jemu się przybrało, to akurat. Nie?
Dobra.
Każdemu się przybrał.
Uśmiechnij się, bo tata... Pomachaj do taty Andrzeja.
Nie, ja to lecę, bo ja tylko musiałem się coś Arka zapytać, no.
Ale ty! No pozdrów tatę Andrzeja, no kurwa, tata, pozdrawiam, kocham ciebie, powiedz.
Tak, tak. Pozdrawiam. No pewnie, że kocham, kurwa, jak mam?
No, kurwa, no.
Jakby nie on, to by mnie nie było, nie?
No.
No, a jak?
A jak?
No dobra, trzeba będzie wziąć karcher.
No i robota wykonana.
No nic więcej wam przednią łyżką nie złapię, bo nie mam lemiesza, nie?
Nie, no bardzo, bardzo dobrze, fajnie, no.
Nie no, naprawdę jest super.
To już mocniej nie zrobię, nie?
Jest super.
Także tu, patrz, nagraj tutaj tego.
Arek naprawdę spisał się.
Arek, pozdrów Andrzeja, szefa, głównego szefu.
<laughs> Tak, pozdrawiam go.
No, bo taki bardzo jesteś poważny, a on będzie później patrzył, co, że wiesz, że masz może źle we firmie, nie?
Tak.
A płacą na czas?
Tak, płacą.
No.
Płacą, tak, a no.
Tak.
No, fajnie zrobione. Szpadelkami byśmy męczyli się za 2 dni.
No widzisz, no to sprzęt to sprzęt, nie? Tak.
No.
Później będziemy tam robić, tu tylko się wyleje i będziemy od poniedziałku, chociaż nie wiem, czy przyjedzie Rafał, czy przyjedzie tam.
Lub, albo ja, albo on tylko jedziemy, to
No to dobrze. To...
tam
Tak.
Зараз
nie chcę mieć
Później w całości, bo jeszcze będę zagęszczarkę
карчером umyjemy. Fajnie.
Ale zajebiście to wygląda.
musiał podnosić, tą lekką, tą ciężką później, bo ogólnie się w całości rozliczy.
Kurde. Ale jak ładnie zebrał, nie? Zobacz.
Bo takie cykanie to
No, fajnie.
Nie ma już nic uszkodzone.
żeby tam nie wpierdolił.
O, Bartoszek teraz.
Teraz mówię, zjedziesz z drogi, zaraz tu jest mokro na łące i przewrócisz całą przyczepę, nie będziesz musiał kiprować.
Będzie akcja.
No.
<laughs>
Wiesz, tutaj jest wszędzie twardo, bo my tutaj wyjebaliśmy i te gruzy Kostek przywoził. I to wiesz, że na 40 ton jest tutaj normalnie ciężarówka może jechać, ale nie daj Bóg zjechać. <laughs> Od razu torfowinie siedzi, nie?
No, jak zjedziesz, to już koniec.
Także te gruzy to wszystko się, bo prawidłowo powinno być korytowane, równo. Już tego nie robiliśmy, wszystko na wjeździe robimy.
Bo tak zostawało, zostawało, to zawsze
No jakby to miał zrobić, to...
O, ja sobie później to turem wcisnę.
coś się woziło.
Wody by podchodziło przy podwórku.
Ale czy zima to nic nawet nie
A no. Ale rów tam jest, wiesz, to by tam
A, jest.
jest mokro, nie?
pewnie, no główny tam leci rów, to by tam wszystko poszło, bo to
Z jednej strony mrów.
A no tak, no to tak.
przy rowie, nie?
Dobra, to ja się zwijam.
Mhm.
No dobra.
Dobra.
No, dzięki.
To cześć, dzięki bardzo.
Nara. Jak coś, to ja mu powiem, że na poniedziałek tutaj
No dobra.
Dzięki.
ustalimy, nie? Jurek, na poniedziałek chyba tam wtedy będzie trzeba, nie?
No dobra.
No.
No to się dzwonicie tam z Rafałem, czy on przyjedzie, czy ja przyjadę, to już wtedy się dzwonicie, dobra.
Na siódmą. No. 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 No, dobra.
Kurwa, moment, nie? O, jak sobie ładnie łyżki zmienia. Elegancko. A to zabiera <laughs> naprzód i po robocie.
Trzecia, tam czwarta. Wszystkie
Elegancko.
Wszystkie cztery?
Wszystkie cztery.
Dobra.
Co, bloczki?
Ciekawe, czy mnie nie przeważy, czy może by było...
Klocek trzeba podpiąć.
Klocek chyba by było podpiąć, co?
Mi się wydaje, bo to jak nie to... <laughs> Nie. Dobra. Gdzie to próbuję?
I jeden z Borysa właśnie zszedł.
Kurwa, pustaki mu się wywaliły, ja p***ole.
Tak? Trzeci raz, kurwa. <laughs> Jeszcze nie trąbi? <laughs> O, idzie. Kontrol.
Słuchaj, może to wziąć strecze i jeszcze streczem obwinąć.
Kontrol.
Kurwa, ja nie wiem, trzeci raz ta paleta się wjebała.